Kiedy w dwa tysiące czternastym roku Agnieszka Woźniak-Starak wybrała się z przyjaciółmi na imprezę zorganizowaną w domu Piotra Woźniaka, Staraka, nie sądziła, że pozna wtedy swojego przyszłego męża. Po latach wspominała, że nawet nie chciała wychodzić wtedy z domu. To znajomi namówili ją na imprezę. Dziennikarka była pod ogromnym wrażeniem Piotra. Nie sądziła, że miliarder aż tak ją oczaruje. Uderzyło mnie to, że poznałam bardzo ciepłego mężczyznę. I potem z kolei nie miałam ochoty stąd wyjść, bo dobrze się czułam w jego towarzystwie, wyjawiła w rozmowie z Vivą. Agnieszka i Piotr przez chwilę spotykali się, a w końcu ogłosili publicznie swój związek. Obiekcje wobec nowego związku Agnieszki od początku zgłaszała jej matka. Martwiła się o to, czy Piotr nie wykorzysta jej córki i nie zrani jej uczuć. Moja mama na początku powiedziała, dziecko, uważaj, to jest playboy, milioner, ugania się za celebrytkami, wyznała Agnieszka na łamach Pani. Po czasie okazało się jednak, że obawy mamy dziennikarki były bezpodstawne. Piotr szybko zyskał sympatię teściów, a ci zaczęli traktować go jak syna. Agnieszka Woźniak-Starak i Piotr Starak pobrali się dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku w Wenecji, w renesansowym pałacu Ca Vendramin Calergi położonym przy Canal Grande. Małżeńską sielankę przerwała nieoczekiwanie okropna tragedia. Piotr Woźniak-Starak zmarł niespodziewanie. W nocy osiemnastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku wypadł z motorówki, którą jeździł po jeziorze Kisajno koło Giżycka na Mazurach. Po pięciodniowych poszukiwaniach jego ciało odnaleziono w jeziorze. Piotr Woźniak-Starak pochowany jest w grobowcu na warszawskich Powązkach. Dziś mija piąta rocznica jego tragicznej śmierci. Agnieszka Woźniak-Starak bardzo mocno przeżyła śmierć męża. Długo nie mogła pozbierać się po tym tragicznym wydarzeniu. Dopiero niedawno otworzyła się na miłość i teraz jest ponownie szczęśliwa. Dziennikarka układa sobie życie u boku restauratora, Macieja Pasikowskiego, z którym pozostaje w nieformalnym związku. Zobacz też, Woźniak, Starak łamie przepisy drogowe i przejeżdża na czerwonym świetle. To mogło się źle skończyć. Agnieszkę Woźniak-Starak sporo łączy ze znaną wokalistką. Dowiedziała się po latach, byli małżeństwem przez siedem lat. Ich rozstanie zaskoczyło fanów. Co się stało z pierwszym mężem Woźniak, Starak? Agnieszka Woźniak, Starak Piotra Woźniaka, Staraka dziennikarka była pod ogromnym wrażeniem Piotra. Obiekcje wobec nowego związku Agnieszki od początku zgłaszała jej matka. Piotr szybko zyskał sympatię teściów. Agnieszka Woźniak, Starak i Piotr Starak pobrali się dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku w Wenecji. Piotr Woźniak, Starak zmarł niespodziewanie. Piotr Woźniak, Starak pochowany jest w grobowcu na warszawskich Powązkach. Agnieszka Woźniak, Starak bardzo mocno przeżyła śmierć męża, teraz jest ponownie szczęśliwa.
Zobacz też, Woźniak, Starak łamie przepisy drogowe i przejeżdża na czerwonym świetle. To mogło się źle skończyć. Agnieszkę Woźniak-Starak sporo łączy ze znaną wokalistką. Dowiedziała się po latach, byli małżeństwem przez siedem lat, ich rozstanie zaskoczyło fanów. Co się stało z pierwszym mężem Woźniak-Starak?